Czy zastanawialiście się kiedyś, jaką drogę technologiczną musi przejść pokrycie dachowe, akcesoria czy system rynnowy, zanim trafi na dach? W Blachotrapezie oprócz ciągłej kontroli D K J, pracy wyspecjalizowanych laboratoriów czy współpracy z ekspertami branży dekarskiej, swoje produkty badamy i certyfikujemy w międzynarodowych instytucjach. Teraz, gdy otrzymaliśmy dla naszych produktów certyfikat T Ü V Nord, nadarzyła się świetna okazja, aby porozmawiać z kierownikiem działu kontroli jakości, Dominikiem Spyrczyńskim. Cześć Dominik.
Witam Cię, Mateuszu, dzień dobry Państwu.
To, że zwracamy uwagę na jakość, nie jest przypadkowe. W swoich szeregach mamy naprawdę doskonałych ludzi od kontroli jakości. Jaka była Twoja droga na ten szczyt?
To już będzie blisko dwadzieścia lat, jak zajmuję się kontrolą jakości w produkcji, a również wyrobów budowlanych, jakimi są przecież nasze produkty. Jakość od samego początku mojej kariery była elementem mojej codziennej pracy. Zaczynałem zaraz po studiach jako kontroler jakości, przechodząc przez kolejne szczeble kontroli jakości w poszczególnych obszarach firmy. Zdobywałem doświadczenie i wiedzę praktyczną z bieżących, codziennych tematów dotyczących jakości. I tak do dnia dzisiejszego, przechodząc te wszystkie szczeble kariery zawodowej, również z pełnomocnikiem, jestem tu, gdzie jestem dzisiaj.
Ludzie stanowią o sile, to co powiedzieliśmy, ale gdyby nie profesjonalne laboratoria badawcze, to ich praca też nie byłaby tak doskonała, jak jest w tym momencie. Jak wygląda takie laboratorium?
Proces kontroli jakości, w, który wykonujemy dla naszych wyrobów, zarówno w naszym wewnątrzzakładowym laboratorium, jak i również w jednostkach zewnętrznych, takich jak między innymi Instytut Techniki Budowlanej, jak również i sieć badawcza Łukasiewicz, dokonujemy szeregu różnych badań. Badamy między innymi grubość powłok, przyczepność powłok, odporność na korozję, tłoczność, odporność na uszkodzenia i rozpuszczalniki. Jest to szereg badań, które wykonujemy na naszych wyrobach, a co za tym idzie, jesteśmy w stanie gwarantować i poświadczać jakość naszych wyrobów i wieloletnią gwarancję.
Gdybyś mógł opowiedzieć mi o jednym wybranym badaniu, które robimy, to które byś wybrał?
Wydaje mi się, że chyba jednym z ciekawszych jest badanie odporności na korozję.
Jak wygląda takie badanie?
Do tego służy nam przy urządzenie pod tytułem kamera solankowa, które jest wykorzystywane do tego typu badań. Jest to urządzenie, do którego wkładamy wcześniej przygotowane próbki. One są eksponowane na roztwór wody z chlorkiem sodu w odpowiednich proporcjach, rozpylana jest mgła W podwyższonych warunkach temperaturowych, co za tym idzie również i wilgotnościowych, jest taka próbka blachy eksponowana na te czynniki w odpowiednim okresie czasu. Po umówionych okresach czasu następuje kontrola powłoki na tych próbkach blach i ocena odporności korozyjnej tego materiału. Laboratorium Blachotrapez wyposażone jest w specjalistyczny sprzęt do kontroli powłok na naszych surowcach używanych do produkcji naszych wyrobów. Aparatura kontrolno-pomiarowa w połączeniu z naszym personelem wykwalifikowanym i ich doświadczeniem i wiedzą pozwala na jednoznaczne określenie jakości surowca używanego do produkcji naszych wyrobów.
Otrzymanie certyfikatu na pokrycia dachowe, na akcesoria, na systemy rynnowe to kolejny krok w branży dekarskiej, w branży produktów dachowych. Skąd pomysł na certyfikację Produkt Sprawdzony TÜV Nord?
Chcąc być jeszcze lepszym i bardziej rozpoznawalnym na rynku krajowym, jak i również zagranicznym, naturalnym stało się to, że wdrożyliśmy i certyfikowaliśmy system zarządzania jakością I S O dziewięć tysięcy jeden. Natomiast nie chcąc poprzestawać tylko i wyłącznie na tym, uznaliśmy, że dobrze byłoby dla firmy, ażeby certyfikować również nasze produkty. Stąd też powstał pomysł certyfikacji produkt sprawdzony TÜV Nord i oceny tych naszych wyrobów przez niezależne międzynarodowe grono ekspertów.
A dlaczego akurat TÜV Nord?
TÜV Nord jest to znana na rynku międzynarodowym instytucja certyfikująca zarówno systemy w firmach, jak również i produkty. Stąd wybór upadł na TÜV Nord.
Co otrzymanie takiego certyfikatu oznacza dla codziennego użytkownika?
Pomyślne przejście takiego audytu i uzyskanie certyfikatu TÜV Nord, produkt sprawdzony, świadczy tylko i wyłącznie o niezawodnej jakości oraz powtarzalnym wysokim poziomie produkcji.
Kontrola produktowa, stawianie na rozwój i współpraca z najlepszymi pozwala nam z myślą o Was stawiać się jeszcze lepszymi. Międzynarodowa certyfikacja, jak ta z TÜV Nord, pozwala nam upewnić się, że ciągle zmierzamy w dobrym kierunku. Dziękuję bardzo.